Wszelki, bądź pochwalony, Boże wielki.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani internetowi pielgrzymi.
Piosenkę tę jedyną śpiewam dla Ciebie, Maryjo.
A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał. Taka godność neoprezbiter, wielka łaska i zaszczyt dla nas pielgrzymów, że ósmy dzień naszego pielgrzymowania. Wyruszyliśmy z Kaleni Małej w parafii Dzierzbice i zmierzamy dzisiaj do Mąkolna. Przed nami trzydzieści trzy trzydzieści cztery kilometry, chyba jakoś w ten sposób. Zmęczenie już nam się daje delikatnie wznać, bo to jednak już ponad dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści kilometrów zrobione mamy z Góry Kalwarii do Matki Bożej Licheńskiej. Będziemy szli przez Przedecz, do którego właśnie zmierzamy. Następnie idziemy przez Dzióbin, Brdów, Babiak i do Mąkolna. Zapraszamy Cię na mszę świętą w Sanktuarium Ojców Paulinów w Brdowie około szesnastej trzydzieści. Wieczorem jak zwykle zapraszamy na nasz apel. W ciągu dnia powinna odbyć się konferencja.
Prosi, czuwaj wciąż nad nami ze świętymi aniołami.
Przepięknie, wielkie brawa dla naszych sióstr tutaj z przodu.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy wszystkich pielgrzymów. Do zobaczenia z Bogiem. Widzimy się w Mąkolnie, a jutro na wejście do Lichenia.
Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla Ciebie, Maryjo, bo Cię, Matko, bardzo kocham i po nocach tęsknię szlocham. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla Ciebie, Maryjo, bo Cię, Matko, bardzo kocham I po nocach tęsknię szlocham. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, Maryjo, bo cię, Matko, bardzo kocham i po nocach tęsknię szlocham. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, Maryjo, bo cię, Matko, bardzo kocham i po nocach tęsknię szlocham. Uuu, mamy to! Maleńka pióra siostra Gosia, śmiała, sprytna, rezolutna Gosia, Gosia, przyjaciółka Gosia, Gosiu, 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 cóż zobaczymy dziś.
Jesteśmy młode wilki, najlepsi w mieście.
Ale żalu, żalu wielkiego ledwo
Zapraszamy.
A co? A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. A co? A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał.
Święty, przyjdź i napełnij nasze serca swoją obecnością, napełnij nas swoimi darami potrzebnymi do tego, aby jak najbardziej skorzystać z tego czasu, który Ty nam dajesz. Zabieraj zmęczenie, zabieraj jakieś zniechęcenie, rozproszenia. Nadzieja kobiet i kobiety nadziei. Chciałbym, żebyśmy spojrzeli sobie na rolę, jaką ma kobieta w chrześcijańskim świecie, odnosząc się do kilku kluczowych postaci. Dobry pomysł Pan Bóg miał, że stworzył te kobiety, żeby trochę ten nasz świat upiększyć, wprowadzić trochę właśnie piękna, czułości, miłości więcej na ten tak często szary i smutny świat. Oblekła się w moc i w godność, z uśmiechem patrzy w przyszłość, otwiera usta z mądrością, na języku jej miłe nauki. Chwalić należy niewiastę, co boi się Pana. Gdzie właśnie Księga Przysłów chwali różne przymioty tej takiej doskonałej, idealnej niewiasty. Maryja jako wzór kobiety nadziei.
Requiem aeternam
Dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.